Hej, witam Was serdecznie w kolejnym nagraniu. Dzisiaj pobawimy się trochę zakresami nazwanymi. Pokażę Wam, jak zakresy nazwane tworzyć, jak z nich korzystać, jak je edytować. Także startujemy. Mamy nowy plik. Ten plik potem Wam udostępnię, żebyście mogli sobie na nim popracować. Stwórzmy sobie kilka zakresów liczb. Powiedzmy, stwórzmy sobie, wygenerujmy li-, ciąg liczb od jednego do dziesięciu. Tu sobie zróbmy liczby parzyste co dwa. OK. Tu sobie zróbmy jeszcze może sumę. Będziemy mieli więcej, więcej liczb, więcej zakresów. I tu sobie zróbmy jeszcze na przykład iloczyn. OK. Mamy zakres komórek, mamy w nich liczby, chcielibyśmy je sumować. Oczywiście możemy to zrobić poprzez szybkie zaznaczenie całego zakresu. W prawym dolnym rogu mamy tutaj dwa tysiące sześćset czterdzieści. Chcemy zrobić zakres nazwany. <clears throat> Zaznaczamy, sumujemy, zaznaczamy cały zakres, wchodzimy w dane, zakres nazwany, czyli data, name ranges i nazywamy. Nazwijmy to całość. Można używać polskich znaków w zakresach nazwanych. Nazwa nie może być za długa, nie może mieć spacji. Nie robimy nazw typu A jeden, B dwa, C trzy, czyli tak jak się komórki nazywają. OK. Nazwaliśmy zakres nazwany, robimy done, czy tam OK. Mamy zakres nazwany, nazywa się całość. Jak teraz z tego skorzystać? Otóż chcąc obliczyć sumę poprzez funkcję suma, zaznaczamy formuły, zaczynamy pisać o znaku równa się, czyli mamy równa się sum i wpisujemy nazwę zakresu nazwanego, czyli całość. Arkusz Google podpowiada i mamy wynik działania dwa tysiące sześćset czterdzieści, czyli podobnie jak wcześniej. Tak, wynik się zgadza. Także w ten sposób właśnie używamy zakresów nazwanych. To są trochę takie zmienne. Zmienne jak w programowaniu. Możemy oczywiście dodać kolejny zakres nazwany. Powiedzmy, że chcemy sobie stworzyć zakres nazwany dla kolumny D. Ja to robię z reguły tak, że najpierw zaznaczam zakres komórek, następnie klikam opcję dodaj zakres nazwany, nazwę go powiedzmy kolumna D. OK. No i teraz chcąc policzyć sumę w kolumnie D, Mam kolumna D, prawda? Oczywiście możemy zmienić czy to nazwę, czy to jest zakres zakresu nazwanego. Mam tutaj edycję. Powiedzmy, że chcę sobie ten zakres zmienić tylko do wiersza numer pięć. OK. Done. Zauważcie, że suma się automatycznie zmienia. Suma sumuje komórki, które wchodzą w zakres danego zakresu, zakresu nazwanego, więc teraz mamy wynik trzysta trzydzieści. OK. Wiemy, jak robić zakresy nazwane, wiemy, jak je edytować. E, oczywiście zakresów nazwanych możemy używać w kolejnej zakładce, czyli mamy zakładkę numer dwa, chcemy użyć zakresu nazwanego. To będzie oczywiście też działało. Suma, całość, prawda? Czyli on pokazuje tutaj arkusz Google, że bierzemy zakres nazwany z arkusza numer jeden, sheet pierwszy i sobie to wykorzystujemy. Ok, skopiujmy sobie teraz te dane do arkusza numer dwa. Pokażę Wam ciekawą rzecz, yy, tak zwane zakresy dynamiczne, czyli coś, co powiedzmy jest w Excelu i coś, co ludzie mówią, że arkusz Google jest troszkę pod tym kątem gorszy, ponieważ nie ma zakresów dynamicznych. Co to są zakresy dynamiczne? Otóż tutaj skorzystamy z kilku dodatkowych funkcji. To będzie funkcja do, powiedzmy, łączenia ciągów znaków i funkcja indirect, która przekazuje ciąg tekstowy do funkcji, do formuły. Zaraz Wam wytłumaczę na przykładzie. Powiedzmy, że to nam nie będzie potrzebne i załóżmy, że chcę sobie sumować ilość liczb w kolumnie A, natomiast tak naprawdę nie wiem, ile tych liczb jest. W tym momencie jest ich dziesięć, ale równie dobrze może być, ich być piętnaście, dwadzieścia. Więc przede wszystkim chciałbym sobie policzyć, ile w kolumnie A mam niepustych wartości. Ile nie pustych. Liczę to poprzez y, użycie funkcji count A. Count A w zakresie od A jeden do końca kolumny. Mam, prawda? W tym momencie mam szesnaście niepustych wartości i OK. Następnie tworzę sobie napis, ciąg tekstowy, taki powiedzmy zakres komórek, czyli ja sobie to nazwę powiedzmy zakres i to będzie napis, czyli mam sheet dwa, Mam sheet dwa, mam wykrzyknik i od komórki A jeden do komórki A, no i tę ilość komórek będziemy brali z komórki powyżej. OK. Teraz musimy sobie zrobić właśnie funkcją dołączenia znaków, czyli cały zakres. Musimy sobie połączyć te dwie komórki w jeden ciąg znaków. Do tego używamy funkcji concatenate i sobie łączymy to oraz to. W porządku, mam. No i teraz na końcu musimy sobie zrobić e, zakres nazwany. Zakres nazwany sobie zrobimy z tej właśnie komórki D trzy. Dany zakres nazwany, e, dodaję nowy, komórka D trzy i nazywam go zakres dynamiczny. Zakres dynamiczny wskazuje na komórkę D trzy w arkuszu drugim. Dane. OK. Co teraz? Teraz będziemy sobie liczyli sumę wszystkich liczb z kolumny A. Suma liczb A. Jak to robimy? No oczywiście używamy funkcji suma. Równa się sum. Natomiast w tym momencie e, musimy użyć funkcji indirect. Indirect. Dopiero do tej funkcji przekazujemy nasz y, zakres nazwany, czyli nazwę zakres dynamiczny. OK. Mamy wynik sto trzydzieści sześć, czy to się zgadza? No sprawdźmy sobie, tak, mamy sto trzydzieści sześć. Teraz zauważcie ciekawszą rzecz. Jeżeli sobie tutaj dopiszę kolejne liczby, na przykład dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, to przede wszystkim wraz z dopisywaniem kolejnych liczb w kolumnie A zwiększa mi się tutaj ilość niepustych komórek, czyli tutaj mam już teraz dziewiętnaście liczb. Poza tym zmienia mi się tutaj, prawda, wartość komórki D trzy, czyli mi się ten adres zmienia, no i oczywiście zmienia mi się suma. Czyli mam teraz zakres dynamiczny. Czyli dzięki połączeniu zakresu nazwanego, dzięki połączeniu użyciu funkcji indirect, mogę sobie stworzyć tak zwany zakres dynamiczny. Myślę, że to jest bardzo ciekawa rzecz w arkuszach Google.
Czasami tego używam w różnych formułach. Bardzo fajna rzecz. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że bardzo często używam zakresów nazwanych. Tak naprawdę w każdym miejscu, gdzie mam do wykorzystania formuły, które obliczają liczby w komórkach o pewnym konkretnym zakresie, używam zakresów nazwanych. Jest to bardzo fajna rzecz, nie muszę pamiętać adresów komórek, używam tylko i wyłącznie nazw, tak jak w programowaniu. Nauczyłem się tego, bardzo fajnie to działa, także polecam Wam bardzo. Ten arkusz udostępnię, tak żeby można było pobrać, ściągnąć do własnych ćwiczeń. Dzięki.